Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną dzisiaj Lenki niestety nie ma, ale tematem będzie Lenka. Yy, I tak, będzie Lenka i Lenki komunia, a mianowicie chodzi o zdjęcia. My ogólnie mamy mieć sesję zdjęciową w plenerze komunijną, ale niestety yy, pogoda jest paskudna. Liczyłam, że w ten weekend uda nam się pojechać yy, właśnie porobić zdjęcia, ale niestety z tego, co zapowiada pogoda, nie będziemy robili teraz zdjęć, więc nie wiem, kiedy te komunijne zdjęcia finalnie dojdą do skutku. Ale z racji tego, że chciałabym coś wstawić na Instagrama jeszcze takiego komunijnego, a niestety z dnia komunii mamy tylko takie rodzinne zdjęcia. Yy, znaczy nie niestety, ale wiecie, na Instagrama wrzucam albo za mnie i Lenę, albo samą Lenę. Nie wrzucam całej mojej rodziny na mojego Instagrama, więc no nie mamy takich stricte zdjęć do publikacji. A ja w dzień komunii, bo wiem, że było dużo pytań o mój outfit, wyglądam... Ja nie lubię się w takich ciuchach, bo ja ogólnie chciałam iść, wiecie, w takiej mojej, tej długiej mojej marynarce, co tam kiedyś nagrywałam TikToki, ale potem stwierdziłam, że nie mam do tego pod to żadnej sukienki takiej, wiecie, stosownej do kościoła, która by się nadała długościowo. No, moim zdaniem do kościoła trzeba się ubrać elegancko, tak ładnie. Z moich spodni też za bardzo nie miałam spodni, które się nadają do kościoła. Miałam jedne, w których kiedyś byłam na ślubie i to są, wiecie, takie spodnie garniturowe. Ja w tych spodniach się czuję po prostu jak facet. Nienawidzę tych spodni, ale trzymam je właśnie w szafie po to, że jak idę do kościoła, to właśnie mogę takie spodnie ubrać. Więc ja w ogóle nie jestem zadowolona ze zdjęć moich. I ja mam je i dotrzymam je, bo to będzie moja pamiątka. Y, aczkolwiek miałam takie spodnie garniturowe, bluzkę, nawet nie wiem jaką, bo byłam w płaszczu. Chciałam powiedzieć marynarce, ale nie byłam przez cały czas w płaszczu, bo w kościele też było zimno, byłam w płaszczu, w szaliku, w okularach. Jak wiecie, ja nie lubię sobie robić zdjęć w okularach, a przez jakby całe ten, to całe zamieszanie związane z komunią, nie wiecie, nie, nie myślałam o tym, żeby zdjąć okulary, żeby zdjąć szalik i mam tak, szalik pod szyją, okulary na nosie, włosy, wiecie, tym szalikiem tak. Wyglądam okropnie, zaraz wam pokażę jakieś zdjęcie z komunii. Ale na samym początku chciałam oczywiście z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Zapraszam Was również na kanał do Leny i na kanał do Werki. Linki do kanału zostawiam Wam w opisie tego filmu. I pokażę Wam zdjęcia, jakieś tam jedno zdjęcie yy, z komunii, na przykład z kościoła. I wiecie, to jest to, że tam, żeby zrobić sobie zdjęcie przy tym ołtarzu, to tam się robiły kolejki, więc jak ja bym miała nawet ściągać szalik, okulary, coś tam. Ja bym się czuła po prostu niekomfortowo, że blokuję komuś yy, komuś, wiecie, miejsce. Ja lubię sobie robić długo zdjęcia, dużo zdjęć, potem sobie wybierać, selekcjonować, więc ja po prostu zrobiłam, żeby, żeby było. O, to jestem ja z Leną w kościele. No nie, nie podobają mi się te zdjęcia strasznie. Zresztą ja nie lubię zdjęć w okularach sobie robić. E, dobra, ale wpadłam na pomysł, nie wiem, czy to wyjdzie, ale jeśli to oglądacie, to wyszło, albo wyszedł totalny klops i oglądacie, żebyśmy się razem pośmiali. Wpadłam na pomysł, żeby napisać do chat G P T, żeby zrobił mi zdjęcia właśnie, mam y, zdjęcia Leny, wiecie, w tej albie i w ogóle, i żeby zrobił mi zdjęcia. Zapytałam, czy to w ogóle jest możliwe, napisał, że jak będę gotowa, mam wysłać y, zdjęcie Lenki. Y, mogę też podpowiedzieć, w jakim stylu chcesz te zdjęcia, na przykład bajkowy, pastelowy, elegancki, anielski, kwiatowy, retro, kościelny. I ja nie wiem, chciałabym zobaczyć w anielskim, ale w jakimś bajkowym, więc y, napiszemy mu. Okej, wysyłam trzy fotki. Chciałabym zobaczyć je w stylu. Sama nie wiem, napiszę, ale może bajkowy, anielski. Dobra, i to się i kościelny. Ja nie wiem, ile on to, nie wiem, ile zrobi tych zdjęć, bo ja nie mam wersji pro tego czatu, więc nie wiem, czy, bo może być tak, że w ogóle mi tego nie zrobi. Dobra, nie wiem, ale może być bajkowy, anielski i kościelny. Napiszę, chciałabym, żeby to wyglądało jak sesja w profesjonalnym studiu fotograficznym. Czy jesteś w stanie to zrobić? O, tak, zdecydowanie jestem w stanie to zrobić. Zobaczymy. Wyślij proszę te trzy zdjęcia Lenki. Nie wysłałam mu zdjęć. Jak on zrobi jakąś to sesję, to ja będę tak sobie robić <laughs> zdjęcia, przysięgam. Dobra, czekamy i wracam do Was z efektami.
A few moments later.
Dobra, jestem rozczarowana. Yy, patrzcie. Przecież to nawet nie wygląda jak Lena. Czekajcie. Przecież to jest... To nawet nie jest Lena. To jest tylko alba Leny i pozycja, w której ona stoi na zdjęciach, ale napiszę, że nie wygląda po prostu jak Lenka. Dobra, odpisał mi tak. Masz rację, ta wersja to artystyczna inter- interpretacja i nie oddaje w pełni wyglądu Lenki. Chcesz, żebym zamiast tego edytował oryginalne zdjęcia Lenki, zachowując jej rysy, ale dodał bajkowe, anielskie lub kościelne tło i klimat studyjny? Możemy zrobić to subtelnie i realistycznie. Daj znać, który klimat chcesz jako pierwszy. No dobra, no to ja chcę jako pierwszy... Napiszę bajkowy. Bajkowy, zróbmy bajkowy coś innego, bo ja się boję, że nie starczy mi tych, yy, że w końcu on nie zrobi mi zdjęć. Bajkowy jako pierwszy. Poproszę, ale napiszę, dodam, że chcę, żeby to było Leny.
Chcę, żeby było ory- oryginalne zdjęcie. Dobra, e, w takim razie znowu czekamy.
A few moments later.
Ej, masakra. Nie wiem, czy kojarzycie takie TikToki, że sztuczna inteligencja kiedyś zabierze nam wszystkim pracę. To naprawdę, pani fotograf, bo pan fotograf mogą być spokojni, bo dostałam, no jest piękne tło, Alba Leny, ale kogo to jest twarz? No patrzcie. Czy, czy to wygląda jak Lena? To nie jest Lena. To nawet nie jest podobne do Leny. Napiszę mu, że to dalej nie wygląda jak Lena. No ej, wiecie, ja naprawdę, ja y, na serio, patrząc na to, jak niektórzy na TikToku właśnie takie zdjęcia, że sztuczna inteligencja zrobiła mi sesję zdjęciową, to myślałam, że tu fajnie pododaję tła. Czekaj, napisał, masz rację, to dlatego, że wygenerowany obraz nie modyfikuje bezpośrednio oryginalnego zdjęcia, tylko tworzy nową wersję w wybranym stylu. Jeśli chcesz, mogę edytować twoje oryginalne zdjęcie Lenki, zachowując jej wygląd, a jedynie dodając bajkowe tło, świetlisty klimat, delikatne efekty i tak dalej. Czy chcesz, żebym zrobił to teraz? Jeśli tak, wskaż proszę, które z trzech zdjęć mam przerobić jako pierwsze. Dobra, no to weźmy, że to pierwsze zdjęcie. Tak, chcę pierwsze zdjęcie. Pierwsze zdjęcie w klimacie bajkowym. Dobra, czekamy. Zobaczymy, czy próba numer trzy i czy trzecia próba będzie wyglądać jak Lenka.
A few moments later.
Dobra widzowie, ja myślałam, że pokażę wam tutaj naprawdę wow efekty, ale chyba lepiej sama bym poprzerabiała te zdjęcia, bo mamy trzeci obraz i to nadal nie wygląda jak Lena. To, to nie jest Lena. To, to nie jest moja córka. Yy, chyba nie będzie tej sesji. Napiszę mu, że to nadal nie wygląda jak Lena. I jeśli on mi znowu napisze, mmm, wiesz co, masz rację, to oszaleję. Dzięki za cierpliwość. Jeśli zależy na tym, żeby to było dokładnie oryginalne zdjęcie Lenki z edytowanym tłem i klimatem, a nie wygenerowana nowa twarz, mogę je teraz przerobić w stylu bajkowym, zachowując jej wygląd. Już działam i zaraz pokażę efekt. Czekam na efekt. Ej, ale on to napisał chwilę temu. Napisał. I ja mu napisałam, że tak, że chcę oryginalne zdjęcie. Nie chcę innej twarzy. Czekamy.
A few moments later.
Dostałam ten sam obraz. Przynajmniej mam takie inne tło, a mam wrażenie, że to samo dziecko. I to nadal nie jest Lena. Napisałam, to nie Lena. Masz rację, to nadal nie jest przeróbka oryginalnego zdjęcia, tylko wygenerowana nowa wersja. Aby stworzyć bajkowy klimat na faktycznym zdjęciu Lenki, potrzebuję użyć narzędzia do edycji zdjęć, a nie do generowania nowych. Już się tym zajmuję. Przygotuję bajkową wersję na bazie oryginalnego zdjęcia numer jeden. Chwilkę cierpliwości.
Jak ja mam być cierpliwa? Jezus Maria. Yy, widzę, lekcja... Znaczy napisałam ok, bo jestem taka, że ja naprawdę w niego wierzę. Ja wierzę, że on zrobi w końcu zdjęcie takie, jakie bym chciała. Ale wydaje mi się, że mm, lekcja z dzisiejszego filmu jest taka, że jak chcecie sesję w stylu bajkowym, idźcie do studia fotograficznego. W tej chwili nie mogę już edytować zdjęcia Lenki w stylu bajkowym, ale jutro o tej porze będziemy mogli spokojnie wrócić do tej sesji. Jeśli chcesz, mogę dziś pomóc Ci w inny sposób. Nie, dziś już nie potrzebuję od Ciebie żadnej pomocy, ale słuchajcie, ja do niego jutro wrócę i jeśli wygeneruję, w co nie wierzę, nie wierzę, ale ja za bardzo ufam nawet robotom, yy, to dodam je jutro o godzinie... Nie, tu mi źle chodzi zegarek, bo się mi przedstawił i o jedenastej trzydzieści bądź dwunastej. O, jutro o dwunastej dodam zdjęcie na Instagrama, jakie mi wygenerował. I zobaczycie, że to znowu będzie inna dziewczynka. Pewnie, pewnie tak, ale dodam je i kto będzie oglądał ten film, to będzie wiedział. Yy, więc tak, rada, jeśli chcecie ładne zdjęcia, idźcie do fotografa albo idźcie, albo zróbcie, przeróbcie sobie je sami. Ja może, może sama się pobawię tymi zdjęciami i poprzerabiam je jakoś i sama ją sobie dam w bajkowe tło. Yy, no na pewno chcę tę sesję w plenerze, bo nie mogę się doczekać po prostu, jak jeszcze mamy wybrane takie miejsce, gdzie jest taki zamek, jezioro i będzie po prostu pięknie. A jeśli taki odcinek Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie. Ja się z Wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!